No. Nacisłeś już?
Szoruj, szoruj. <laughs>
Jak ciężko pracuję? Ja ci dam szoruj, szoruj. Musi być elegancko, nie?
Hejtaj, hejtaj.
Co?
Hejtaj, hejtaj.
Ja ci dam heśtaj, heśtaj.
Chciałaś konie, to teraz dbaj o nie.
A co, nie dbam?
No.
No. Gruby jak świnie. Starczy. Nie?
Pieraj, pre, pieraj.
Jeszcze jeden został.
Kurwa.
Co?
Nic, nic. Tylko się nie myślę.
Ile jest? O, zaraz cykniesz. Do sześćdziesięciu. Co, spykło?